S A P ma za sobą tysiące wdrożeń na całym świecie, ale czy to jest wystarczająca rekomendacja dla polskiego klienta?
S A P to międzynarodowy lider w dziedzinie oprogramowania biznesowego, który ma za sobą tysiące udanych wdrożeń na całym świecie. Jednakże to, który z systemów S A P jest odpowiedni dla polskiego klienta, zależy od wielu czynników, takich jak specyfika branży, wielkość firmy czy indywidualne potrzeby klienta. Warto zwrócić uwagę, że zarówno S A P, jak i firma SUPREMIS mają już długoletnie doświadczenia na polskim rynku, a wiele polskich firm z powodzeniem korzysta z oprogramowania S A P. Ponadto S A P oferuje polską lokalizację przygotowaną do aktualnie obowiązującego prawa oraz rozwiązania dostosowane do potrzeb klienta. Choć międzynarodowe doświadczenie S A P stanowi pewną rekomendację, polski klient potrzebuje specjalistów z doświadczeniem i lokalną wiedzą. SUPREMIS spełnia wszystkie te wymagania i gwarantuje pełne wsparcie od wyboru odpowiedniego produktu aż do jego wdrożenia.